Mamy kolejną wielką gwiazdę z nami, Marta Banasik. Może powiesz, co tam, Marta, u ciebie i jakie plany startowe na przyszłość?
Eee, bardzo dobrze. Póki co pracowałam nad sylwetką, a teraz formę startową robię na wiosnę. Czyli Mistrzostwa Polski i kilka jeszcze kolejnych, ale o tym będę jeszcze wspominać. No.
A powiedz mi, może uchylisz rąbka tajemnicy, jak wygląda, jak wyglądają twoje przygotowania pod względem metod treningowych i twojej diety? Czy coś się pozmieniało? Czy możesz to zdradzić? Jak to wygląda?
Wiesz co, cały czas e, tak samo, głównie jeżeli chodzi o, o redukcję, to taką rotację węglowodanami. E, jakieś tam tłuszczówki, nie tłuszczówki mi nie służą. A to klasycznie, bo ci nie wiem, już tam wspominałam wcześniej, także u mnie się nic nie zmieniło. Aczkolwiek troszeczkę organizm już wiadomo jest przyzwyczajony, trochę bardziej oporny, więc trochę ciężej na pewno będzie ta redukcja przebywała.
A powiedz mi, jak oceniasz tutaj tegoroczne debiuty pod względem kategorii kobiecych?
Właśnie z ciekawości stałam pierwsze godziny pod sceną. Na razie widziałam tylko te niższe kategorie yy, wzrostowe. Bardzo drobne dziewczynki. No widać, że ewidentnie się zmienił kanon oceniania bikini i wyglądu, ale to się zmienia z zawodów na zawody w Polsce, więc teoretycznie ciężko się wstrzelić. Osobiście lubię takie pełniejsze, większe, bardziej mięsiste kobiety, ale no zobaczymy. No, przygotowuję się tak pod siebie, lubię, taką jaką siebie lubię i chcę wyglądać, tak będę. Nie będę na siłę dążyła do jakiejś tam chudości, wysuszania się mocnego, bo myślę, że są drobniejsze teraz dziewczyny wybierane niż, niż ja wyglądam. <laughs>
No dobrze, to ja ci życzę wszystkiego najlepszego i żebyś trafiła ze swoimi kwestiami odnośnie oceny, żeby na scenie wyszło jak najlepiej, żeby było mistrzostwo.
No, dziękuję bardzo.
Dzięki.